Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Smaki z dzieciństwa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bardzo szybkie danie obiadowe. Można nazwać to obiadowym. Mi babcia to bardzo często robiła, jak byłem małym dzieckiem. Wracałem ze szkoły podstawowej, z lekcji. Zachciało mi się coś słodkiego, powiedzmy, słodkiego i treściwego. I było bardzo duże prawdopodobieństwo, że właśnie to, co dzisiaj Wam pokażę, było przez nią robione. A dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić samodzielnie. Są to kluski leniwe. Kluski leniwe składają się tylko z trzech składników. Tam naprawdę nie ma wielkiej jakiejś czarnej magii. Jest to przepis bardzo prosty do zrobienia. Jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, to na to, aby ser był dobrej jakości, więc nie kupujcie takich typowo marketowych, tylko pójdźcie do jakiegoś centrum, gdzie rzeczywiście mają w ladach poukładane różne takie w papierkach, czyli z takich mleczarni mniej popularnych, które produkują mniejsze wolumeny. Wtedy ten ser na pewno będzie smaczniejszy. Wybierajcie albo półtłusty, albo tłusty. Chudego tutaj raczej do tego nie sugeruję. Potrzebujecie dwa jaja, całe jaja i około pół szklanki mąki. Wiem, mąka, znowu mąka. Jeśli bardzo, bardzo chcecie, możecie zamiast mąki użyć również, chociaż tego przepisu nie sprawdzałem. Z mąką sprawdzałem, więc wiem, że z mąką będzie ok. Ale słyszałem, że ludzie używają substytutu, czyli kaszy mannej w podobnym wolumenie. Ja tego nie stosuję, ja jednak robię to bardzo tradycyjnie, czyli z mąką pszenną 400, 450, w zależności jaką uda Wam się znaleźć. W każdym razie mąka tortowa. Też z dobrego młyna. Nie kupujcie masówki, tylko poszukajcie taki, który rzeczywiście robi to w miarę tradycyjny sposób. Co pierwsze musimy zrobić, to, moi drodzy, oczywiście przez praskę przepuścić nasz ser, no bo takiego kawała nie wrzucimy i nie będziemy mieszać tego ze sobą, więc musimy to dokładnie przecisnąć przez praskę. Jest to taka praska do ziemniaków, ale oczywiście ser też możecie przez to przecisnąć. Jeśli macie maszynkę taką obrotową, którą się kiedyś przyczepiało do blatu, też możecie przez to przepuścić i będzie dobrze, ale myślę, że taka praska w zupełności wystarczy do tego, żeby ten ser nabrał trochę puchu i nie był dużym klocem, tylko bardzo fajną masą do wyrabiania. Więc przystępujemy do przeciskania.
Moi drodzy, potrzebujecie pół kilograma sera białego, tłustego lub półtłustego. Potrzebujecie 2 jaja i potrzebujecie około 150 gramów mąki, bo akurat tutaj w połowie tej szklanki jest około 150 gramów. Przeciskamy. Trochę bicepsy trzeba będzie wyrobić, ale cóż. Chcemy jeść, to trzeba pracować. Tak czy siak, samo się nie zrobi. Jak przyciśniecie, puf, ser już nam pięknie się rozdrabnia. Trochę manualnej pracy. Generalnie zdecydowanie szybciej i mniej czyszczenia, jakbyście mieli to robić taką tradycyjną maszynką, na przykład do mielenia mięsa. Efekt macie bardzo zbliżony, tylko musicie popracować manualnie. I ostatnie dwa kawałki. Ok, nasz ser już jest przeciśnięty przez praskę. Zobaczcie, jaka jest różnica. Tam mieliśmy kawałek, a tutaj mamy teraz puszystą masę serową. Więc to jest zasadnicza różnica. Żeby nie zepsuć... O, sierzenie dzisiaj. Chyba tak babcia moja mówiła. Jak ktoś garami walił. Bierzemy jaja. Jaja nie wrzucajcie do tego bezpośrednio. Zrzućcie do miseczki obok, bo szkoda by było zmarnować pół kilograma naprawdę dobrego sera. Jest taki trik. Możecie zrobić bardzo tradycyjnie, czyli bez używania jakichś tam, powiedzmy, elektrycznych urządzeń te kluski, ale możecie też zrobić z jajem coś takiego. Oddzielacie białko od żółtka i białko ubijacie. I dodajecie tą ubitą masę białkową później do tego. Dzięki temu wasze kluski będą bardziej miękkie i puszyste. A ja dzisiaj pojadę tradycyjną metodą, czyli nie będę się pitu-pitu z ubijaniem. Jedynie co zrobię, to sprawdzę jaja, czy czasami nie są jakoś trefne, ale nie powinny być, bo pan, który nam je dowozi, zawsze przywozi świeżusieńkie. Super, jedno jajo, drugie dajemy. Puf. Moi drodzy, mamy już przygotowane miejsce pracy, mamy nasze dwa jaja. Tutaj niestety też się pobrudzicie nieznacznie, więc przygotujcie sobie dość dużą miskę, żeby Wam się to wszystko nie wywaliło na zewnątrz. Jaja przerzucamy w pierwszej kolejności do naszego sera. Miseczkę możemy już odłożyć.
No i bawimy się w manualną pracę, czyli trzeba będzie to dokładnie wymieszać. Jak już będzie wymieszany ser z jajem, powoli dosypujecie mąkę. Nie sypcie wszystkiego na hura, tylko delikatnie, po trochę i wgniatajcie, wymieszajcie to razem ze sobą. Więc powoli, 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 powoli. Kluski leniwe, no jak sami widzicie, zrobienie ich to każdy leń jest w stanie zrobić, nawet taki jak ja. Niektórzy mówią, że jestem leniem, ale no cóż, mają prawo do swoich opinii. Jeszcze trochę zostało mąki. Powoli, powoli. Tutaj w tym przypadku się nie spieszcie, bo nie chcecie mieć glutów. Mają być naprawdę pyszne, tradycyjne kluski leniwe. Jeszcze została nieznaczna ilość mąki. No i mamy już w pełni mąkę wysypaną. Teraz lekko to jeszcze dognieść, nie gniećcie tego nie wiadomo jak bardzo długo. I trik taki jak ostatnio, jeśli ręce Wam się lepią i zaczynają się lepić dość mocno, polejcie lekko olejem. To, że akurat tam trochę wpadnie, nic się nie stanie. Ale dzięki temu będziecie mogli w łatwiejszy sposób wymieszać te dwa składniki, trzy składniki, dokładnie trzy składniki ze sobą. Nasza masa już jest gotowa. Zobaczcie, jak wygląda. Wygląda tak. Teraz przerzucimy ją na jakąś deskę. Jeśli macie stolnicę lub bardzo dużo tego Wam wyszło, akurat z pół kilograma sera tego jakoś bardzo dużo nie będzie. Zrobimy dwa wałki i pokroimy je na mniejsze kluseczki. A to za chwilkę. Ja zamiast stolnicy dzisiaj użyję większej deski. Przekładamy nasze ciasto. Dzielimy na pół. Jedną połówkę odkładamy na bok, a jedną próbujemy rozwałkować na jeden wałek gdzieś długości deski tutaj w moim przypadku będzie. Możecie delikatnie podsypać mąką. No i mamy wałeczek gotowy. To w zupełności wystarczy. Moi drodzy, teraz kroimy na małe kawałki. Kawałki takie gdzieś centymetr, półtora centymetra, nie więcej. Więc kroimy to na kawałki.
I zaraz pierwszą partię puścimy do gotowania. One wyglądają gdzieś tak, takiej wielkości, takie jak kopytka po części. Moi drodzy, mamy już to nasze kluseczki pokrojone i taka uwaga odnośnie gotowania. Gotujemy przez około 3 minuty, wrzucamy na wrzątek, nie trzymamy tego dłużej, bo będziemy mieli po prostu pływające bajoro z sera, mąki i jajek, bo wszystko nam się rozjedzie. Jeśli dodalibyśmy wcześniej za dużo mąki, no to mielibyśmy gnioty. Optymalnie. Kluski nam wypływają, od razu je wyciągamy na talerz i podajemy do jedzenia. Ja przygotowuję garnek, gotujemy wodę i gotujemy nasze kluchy. Moi drodzy, wodę do gotowania klusek lekko osolcie, nasypcie pół łyżeczki soli, łyżeczkę maksymalnie. No, to powinno w zupełności wystarczyć. I jak będzie wrzątek, wrzucamy i gotujemy do wypłynięcia, później szybko wyciągamy. Woda zaczęła się gotować. Mamy nasze wypaśne kluseczki leniwe i wrzucamy. Nie wrzucajcie tego dużej ilości, bo jak wrzucicie dużo, to Wam się to wszystko wymiesza, polepi. Więc wrzucajcie na taki garnek z 10 sztuk i gotujecie 3 minuty. Patrzcie na zegarek. Jak wypłyną, będą dobre. Możecie delikatnie wodą poruszać, żeby nie przylgnęły do dna, bo one spadają oczywiście na dół. Delikatnie ruszajcie wodą, żeby się one wewnątrz ruszały, ale nie za mocno, bo nie chcecie ich rozwalić. I czekamy 3 minuty. No lub do czasu, aż wypłyną. Jak wypłyną, to będą gotowe. Moi drodzy, około 3 minuty minęły, akurat w tym moim garnku, ale bierzcie pod uwagę, że muszą wypłynąć i jeszcze chwilkę niech się podgotują. Tak maksymalnie minutkę. I delikatnie wyciągamy. Puf. Ja już jedną wcześniej przetestowałem. Jest jak najbardziej ok. Możecie je podawać na przykład z masełkiem rozpuszczonym z bułką tartą i polać czymś takim. Możecie nie polewać, możecie dodać po prostu masła, takiego wziętego samo się rozpuści, jak czasami się daje na pierogi, lub po prostu posypać cukrem i zjeść. Ja lubię wszystko na słodko. Ja jestem słodki chłopak, przynajmniej dla niektórych.
I co? Moi drodzy, nasze kluchy już są gotowe. Nie pozostało nic innego, jak tylko je przetestować. Dzisiaj znowu samodzielnie muszę sobie sam poradzić tutaj z tym statywem i w ogóle. Ale patrzcie, są już gotowe. Wyglądają nadzwyczaj apetycznie, są miękkie, co jest istotne, nie są klocowate, są mięciutkie. Jak dla mnie super jedzenie. Szybkie. Macie ser biały w głównej mierze tutaj. Na ciepło możecie podać to albo na słodko, albo wytrawnie. W sensie wytrawnie, czyli dodajecie troszeczkę masełka na górę i tutaj obok na przykład surówka z marchewki lub jakakolwiek inna surówka. Lub nawet możecie też jakiegoś mięsa, jeśli bardzo chcecie, ale jeśli ma być na szybko, no to wiadomo, w zupełności to wystarczy, plus jakaś suróweczka na talerzu. Zachęcam Was do spróbowania. Naprawdę są przepyszne. To są smaki z dzieciństwa, które będziecie wspominać, jak wsadzicie sobie kawałek do buzi. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Smacznego. Wypróbujcie przepis i do następnego razu. Do zobaczenia.